O, i od razu jest Chapter 3, nie? A w drugim nic nie zrobiłem. Jeszcze mam tak 40 minut. I będę musiał sobie zrobić przymusową przerwę, niestety. Z kim ja teraz gram? O tym? o dobrze. Nie wiem, czy tu są sekretne jakieś przejścia, coś tego jest ogólnie. Nie wiem. O, ten nie da rady, przejrzyj, bo tu się coś zawaliło. O, ja muszę iść do Bolsy. Szkoda, tylko że tak mało ludzi jest, nie? starter czemu oni tam wiesz mogliśmy przejść du dobry jest karateka Bruce Lee nie miał szans yeah, I teraz będziemy walczyć na noże, tak? Bo nie mogliśmy wziąć sprzętu z tego. Co jest? Co jest? Jabłkiem mu zajebie?

Czy nie da rady nic zrobić? A gdzie ten mój ojciec jest, kolega? Patrzy tam, co jest? Nie da rady nic zrobić. No ale. No i co jest? Kurwa, gruby przesuń się, nie widzisz, że chce przejść. To jest normalnie. Zaczyna mi grać na nerwy, ta gra. A gram w nią godzinę 17 minut. Hmm, tu było drugie przejście, ok.

I didn't see any. No elements, no. It's nothing yet. And it's already the third uh, episode. Who was the John? I don't know. I do

Two years. It's alright. There's no need to be afraid. How could I have known he was a ripper? He was just another bloke. He killed another one last night. I didn't know. Leave her be, Monsieur. I didn't it know. Don't worry. You're safe now. We should head through this door. Oh yeah, I'm, I got them too. Bloodborne, I already pre-ordered in the GameStop, and <clears throat> Witcher, Witcher. are I'm gonna play on uh, PC. I'm not gonna play on console. Nie wiem o co tu chodzi. Musisz się do, normalnie domyślać o co ten i kombinować, co zrobić. Tam gdzie nie trzeba to ci napiszą 3 linijki, żebyś musiał... Przy, w 3 sekundy przeczytać i zrobić akcję jak bolek leci, żebyś wiedział co jest grane, a tutaj ci nie napiszą co trzeba zrobić. Tragedia. It's too scripted, this game it's. I heard really bad words about it, but I said I just gonna play and see it by myself. As a matter of fact we were just looking for the code class oh, life at ziservao. um, okay. Mr. ludko. monsieur. a quick reconnaissance of the premises. bloodborne is going to be the best game pro oh, right after witcher. i'm just waiting for those two for ne for this year, actually. bloodborne and witcher. i just gotta hope i'm not going to be none of them disappointed. Because so far, it's just really bad. zelda. Nothing not to play with. And, and the games like that it's just bullshit. I'm telling you yes, man, not. it's spent sixty-five dollars for it. The Ravens of London. They're getting organized. And I don't but it's okay. I finish it and put it up on the shelf and fuck it. blah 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 okay next nothing important but it's so okay this is no time for sport no quick we have to find a way out of here quickly i have just the thing monsieur if one of you ladies would reach into my pocket. Give it here, love. Is it sufficient, monsieur? <laughs> More than sufficient, I'd say. Upstairs, then, if you please. Mm hmm. So. Mm hmm. I least I'm a little Okay. Are you about ready, love? You won't forget this, I tell you. Sorry, love. Come here often. I sorry, love. Get in here. No, I. Oi! Here. What are you up to? You're in the wrong room. Where's the little frog? He's in there with his friend. Oi! Co tu się stało? Naciskałem mix. Что-то тут не джяло? Реал? <pronunciation> <hanno studied leanedcribing acuerdo> <gosta> Trzeba go pisnąć Find a way to a hospital. It's only one way over there. Oh my god! It's so complicated because you cannot go anywhere else. O oh, jeez. Okej, oh, okay. już od razu pokazuje, gdzie ma żyć, nie? <laughs> we have intruders. Get your weapon, let's go. He does everything by himself. Way it befell in the days of Uther Pendragon, when he was king of all his <laughs> realm. There was a mighty duke in Cornwall that held war against him. Yeah. And Daughters of Britain. Okay, I got no time. This game is just, just wasting time. If you try to get Zabi Yong, level 7. Drzwi nawet nie można otworzyć, do następnego pokoju nie. not our best path monsieur you may be right we need to find another way to the hospital i found a way out Make, I walk here, <coughs> <Tragedia>. <coughs> I sense that we are not welcome here. Keep <coughs> your eyes open. We don't want to create any further commotion. Finding Marks in there. Look, Monsieur. God did not save this queen. No, a skąd on ma tą snajperkę? No nareszcie kurwa jakaś akcja po, po godzinie grania akcja. o oh my god! Ty no popatrz jaki polek. Wow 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 ja Zginę zaraz.

Opatum, chajbog. Ja nie przeskoczę przez ten. The Take the streets. To jest jakiś lepszy ścian. Czemu on tylko może ten... O, okej, okay, nie, dobra, jest. Wyrzucił tą broń. Czemu on wyrzucił tam tą giwerę? Mają? No kurde, nie wziął jej. O co to chodzi? No kurwa, jedną tylko może robić ten... Ale bzdura, nie? Rebel neutralized. Have to keep moving. I thought they'd to ten Oh my God! Really? They blocked the way through the building. Нормально скриптовать скриптом, нет? Да! Ха-ха-ха! Ха-ха-ха! Ха-ха! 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 ха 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 Should I That did some damage. Drev's down. Like Watch yourself. Really? I don't have a shot! Skąd on strzelał? Od... Really? Skąd się tu wziął? Kurwa. Jak on tu wszedł?

Да ну, что тут взял? Очень ładний. Эды сидят. А, еще не удалось. Не Skąd, skąd, skąd? Ty bolku, skąd on się tu wziął? A ze schodu mi zgoliła wajza. Nie dostał! Spiżaj O oh. oh my god, godzinę będzie śpiąc. Ładowywał. Ilu już tu jest? <grystanie z tymi granatami> oh my god Kurwa z tymi granatami, drugi kolon w Woody, nie? Almost true. Jeszcze 50 pewnie wyjdzie i rzucą 300 tysięcy granat. Dalaj stąd. Oh my god. Następny. Really? To się zrobi nudne. A tu bywa pałazu granatami. Tu popatrz. Was rzucić, się i mój i mój i mój. Tragedia. Już będę tam na czacie teges, bo tu normalnie było akcja ząbek, Siemakycu. Jak tam? Walczyłeś twardo? Gregor Siemano, witam tak samo. Nie idę tutaj. Trzeba pozbierać jakiś. Krzyżka tu dziś była.